Narodzonego Syna Bożego, Syna Bożego.
I jaki pałac miał, gdzie gospodą stał. Szopa bydłu przyzwoita i to jeszcze źle pokryta. Pałacem była, pałacem była.
Szopa bydłu przyzwoita i to jeszcze źle pokryta. Pałacem była, pałacem była.
I jakie kapele wróciły trele, aniołowie mu śpiewali, my na dudkach przygrywali. Skoczną wesoło, skoczną wesoło.
Aniołowie mu śpiewali, my na dudkach przygrywali. Skoczną wesoło, skoczną wesoło.
I jakieście dary dali ofiary, sercaśmy własne oddali, a odchodząc poklękali, czołem mówili, czołem mówili.
Sercaśmy własne oddali, a odchodząc poklękali, czołem mówili, czołem mówili.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud?
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Witaj Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga Tobie, co się narodził tej nocy, byś nazywał czarta mocy.
Co się narodził tej nocy, byś nazywał czarta mocy. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała Na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. Utrudzona matuś jego nad syneczka czuwa snem. Obok Marii Józef Święty, utrudzony długim dniem. Cicho, cicho, pastuszkowie, na paluszkach wejdźcie tu. Na skrzypeczkach, na fujarce cicho grajcie mu do snu. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idą złego moc. Nad stajenką gwiazdka świeci, do stajenki wchodzi chłód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud.
Cicho, cicho, pastuszkowie, niech dziecina święta śpi.
Musi nabrać sił na drogę, musi nabrać dużo sił. Tu nie spada gwiazdka z nieba, tylko Marii gorzka łza. Cicho grajcie Jezuskowi, niech spokojną noc tę ma. Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi wchód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud.
Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. W ilu domach będzie dziś puste miejsce blisko drzwi, miejsce, co nie zajmie go żaden nocny zagubiony gość. Bardzo cicha noc.
Radość przystanęła w drzwiach, nie chcę wejść, choć dom ten zna. Wszystko pozbawione barw, każdy dźwięk ma dziś tęsknoty smak. Bardzo cicha noc. Znów zasypie wszystko śnieg, prócz pustki po kimś co. Tutaj zawsze z nami był, a teraz nie ma go. Jakie morza dzielą nas, pustynia, czas czy mrok. Zapada w nas bardzo cicha noc. Znów zasypie wszystko śnieg, prócz pustki po kimś co. Tutaj zawsze z nami był, a teraz nie ma go. Jakie morza dzielą nas, pustynia, czas czy mrok. Zapada w nas bardzo cicha noc. W ilu domach będzie dziś puste miejsce blisko drzwi, zdjęcie w ramce, kartka, list, zamiast tych, co tu nie mogą być. Bardzo cicha noc, bardzo cicha noc, bardzo cicha noc.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora.
Wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna.
Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim.
Za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim.
A wczora z wieczora,
A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda.
Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda.
To Jezus maluszki, to dzieciątko krasne, to Jezus maluszki, to dzieciątko krasne, cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda.
Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda.
Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda.
Góry gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku.
Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Wół i osioł w parze z osłem w żłobie, przy żłobie, huczą, zbuczą w delikatnej osobie, osobie.
Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, wkoło żłobkę o północy obiegli, obiegli.
Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi.
Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy nadyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Anioł pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna.
Hejże i nowina, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowina, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła.
Hejże i nowina, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowina, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
W górę gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku.
Hejże i nowina, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże i nowina, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Taki specyficzny koniec. Ja nie wiem jak Państwo, ale ja w pewnych momentach się bardzo wzruszyłam. Mam nadzieję, że, że Państwo też jakoś... Tak, oni się też wzruszyli, biedni. Proszę mi wierzyć, od nich to wymagało naprawdę sporo pracy i sporo, sporo zorganizowania. Ja chciałam bardzo podziękować całej grupie, są naprawdę fantastyczni, prawda? Pozwólcie Państwo, że ich przedstawię. Zacznę od najmłodszych. Amelka Łobaza. Tak, piękny ukłon. Martynka Chyłek. Ania Bober. Oliwka Gosztyła. Julka Czopik. Wiktoria Wojtaszek. Dorotka Chyłek. Nasz rodzynek Ksawery Łobaza. Dobrze, nie rodzynek, drugi rodzynek, Adrian Łabisz. Martyna Bocek. Marta Bober. Ania Szybiak. Karolina Krupa i Daria Janusz.
Mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałam. Kochani, jesteście naprawdę niesamowici. Ja ze swojej strony bardzo wam dziękuję. No i mam nadzieję, widzą Państwo, że, że niektórzy już działają na tej scenie naprawdę od lat. Mam nadzieję, że te nasze najmłodsze pociechy też będą tak samo działać. Ślicznie dziękuję. Tak, Pan słowo.
Szanowni Państwo, ja tylko dwa słowa, więc y, można bić tylko brawo dzieciom i młodzieży. Jeszcze raz dziękuję, ja wiem, że za dziękuję nic nie kupi, ale na wakacjach wam coś wymyślę. W każdym bądź razie Państwu wszystkim życzę nowego roku dwa tysiące siedemnaście, żeby był dla nas co najmniej taki jak dwa tysiące szesnaście, żeby wszyscy byli zdrowi, zarabiali dużo pieniędzy, cieszyli się z dzieci, wnuków i żebyśmy się spotkali w dwa tysiące osiemnaście na podobnej imprezie. I dziękuję, że Państwo zechcieli przyjść, bo w tym roku mróz i śnieg no, wyjątkowo nas obdarza, ale jak to się mówi, jest zima, musi być zimno. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy pięknie.